Bardzo proszę, zostań na chwilę, chcę coś ci powiedzieć. Dziś chcę się z wami podzielić refleksjami na temat naszej wzajemnej zależności i wpływu innych ludzi na nasze życie. Często zdajemy sobie sprawę, że jesteśmy w stanie osiągnąć wiele, gdy tylko znajdziemy w sobie motywację i determinację. Jednak nie możemy zapominać, że nasza droga do sukcesu często krzyżuje się z drogą innych. Inny przykład to nasza relacja z naszymi mentorami i nauczycielami. Często to oni pomagają nam rozwijać się i osiągać sukcesy. Ale kiedy tracimy tego wsparcia lub nasza relacja staje się trudna, może to wpłynąć na naszą drogę do osiągnięcia celu. Influencerzy to inny aspekt współzależności. Wiele razy czujemy, że to, co widzimy w mediach społecznościowych, wpływa na nasze wybory i decyzje. To niesamowite, jak ich kreatywność i treści kształtują nasze życie. Nasz świat jest pełen zależności i powiązań. Firmy jak Apple, odkrycie Ameryki przez Kolumba, czy nawet współpraca z ludźmi w naszym życiu codziennym, to wszystko wpływa na nasze doświadczenia i możliwości. Ale nie zapominajmy o tym, że każdy z nas jest unikatowy. Od urodzenia niesiemy ze sobą swoje pasje, talenty i wizje. Nasza różnorodność sprawia, że świat jest tak fascynujący. Pamiętajmy, że jednostki też mogą wpływać na historię. Przykład Elona Muska, który swoją pasją do nauki dał początek firmie Tesla, to inspirujący dowód, że jedna osoba może zmienić bieg wydarzeń i wpłynąć na życie innych. Współzależność i różnorodność naszych relacji to skomplikowany, ale piękny aspekt naszego życia. Podzielcie się swoimi przemyśleniami na ten temat. Hashtag współzależność, inspiracja, jedność.
Yeah, you better know where you're going.